Witam wszystkich. W imieniu P K M Sosnowiec mam zaszczyt podziękować za nominację. Dziękujemy. A także powiedzieć Wam, że link do zbiórki jest poniżej. A teraz zachęcam do zobaczenia, co stworzyliśmy.
Dzień pewien roku dwa zero dwudziestego ranek wszystkich wywrócił, w glebę ludem rzucił, lecz duch mocnych ludzi znowu połączył, by koronę wirusa słabym z głowy strącić.
Razem damy radę, razem to przetrwamy, taką mamy rolę, razem pokonamy.
Medycy, policja, ci co wszystkim służą, kierowcy, dostawcy. Oni dobrze wiedzą, że pierwsza linia frontu niesie zagrożenie, życie kruche, a zdrowie w najwyższej cenie.
Razem damy radę, razem to przetrwamy, taką mamy rolę, razem pokonamy.
Więc robimy hot challenge, aby pomóc wszystkim, co głowy swej nie chylą i nie siedzą w czystych, ciasnych, pięknych pomieszczeniach, ale stoją na froncie walki z ostrym cieniem.
Razem damy radę, razem to przetrwamy, taką mamy rolę, razem pokonamy.
By znów słońce świeciło, by bezpiecznie znów chodzić, by znów jeździć spokojnie, od ludzi nie stronić. Nie bać się o jutro, nie bać się o bliskich, walkę w końcu wygramy, ocalimy wszystkich.
Razem damy radę, razem to przetrwamy, taką mamy rolę, razem pokonamy.
To dla was, lekarze, pielęgniarki, ratownicy, miejcie siłę, wytrwajcie, jesteśmy z wami wszyscy.
Dzięki P K M Sosnowiec.
Nasze nominacje trafiają do Miejskiego Zakładu Usług Komunalnych, a także do sosnowieckich wodociągów.
Mrugaj, mrugaj, jedziemy, mrugaj.
Eee...
I tak to wyjdzie tak.
Gdzie jesteś?
Znowu mnie woła, ja taki nieprzygotowany jeszcze jestem.
Razem to przetrwamy.
No, wczuj się.
Taką mamy rolę.
Zamknąć oczy?
Nie, już z otwartymi można.
No.
Wrzucę to na koniec. Jeden. No, no to mamy koniec z nagrywkami. Na razicho.
Na razie.